Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś powiem kilka słów na temat Merkurego w Wadze w jedenastym sektorze i będzie to realizacja zamówienia pani Agnieszki, która jest subskrybentką na Patronite. Pozdrawiam serdecznie panią Agnieszkę. Jeśli chcecie, jak pani Agnieszka, zlecić mi coś, to zapraszam na Patronite. Tam jeśli wykupicie najwyższy próg subskrypcji, który wynosi pięćdziesiąt złotych, to macie szansę złożyć zamówienie. Mówicie, jaka planeta Was interesuje, w jakim sektorze i w jakim znaku. Ja nagrywam materiał wideo, który publikuję tu na YouTubie, tak abyśmy wszyscy mogli korzystać z tej astrologicznej wiedzy. Na Patronite znajdziecie również miesięczny rozkład jazdy, gdzie jaka planeta się znajduje, jakie aspekty tworzy z innymi planetami oraz macie szansę brać udział w astroseminariach, w ramach których interpretujemy kosmogramy osób uczestniczących w seminariach. Zabieram się do pracy. Merkury. Planeta odpowiedzialna za to, co przypisywaliśmy greckiemu Hermesowi. Komunikacja, podróże, wymiany, a także edukacja. Czyli to, co jest związane z naszymi intelektualnymi kompetencjami oraz to, w jaki sposób kontaktujemy się ze światem. Bo warto mieć świadomość tego, że Merkury dotyczy szerokiego rodzaju rozumienia transakcji, czyli tego, jak coś wchodzi, wychodzi, jak coś zostaje poddane przemianie, to się mieści w archetypie Merkurego, który jest rozpięty między Panną a Bliźniętami. Jeden i drugi znak są zmienne, a zatem Merkury ma w sobie coś elastycznego. Um, potrafi się dostosowywać, potrafi dobierać odpowiednie narzędzia, tak aby osiągnąć odpowiedni cel. Um, Merkury jest w jakiś sposób obojętny. Um, ważniejsze jest dla niego to, aby załatwić jakąś sprawę, niż żeby utrzymać jakąś wartość, jakąś jakość. Sam z siebie jest gotowy na podjęcie trudu adaptacji, poświęcając coś, co jest przypisane jakościom stałym, czyli jakaś intensywność, jakaś trwałość. Dla niego najważniejsze jest to, aby doszło do wymiany, doszło do transakcji. Taki jest Merkury. I teraz mamy wagę, która jest archetypem powietrznym, kardynalnym, czyli to, co łączy wagę z Merkurym, to jest powietrze, czyli kwestie intelektu, komunikacji i tworzenia relacji.
Waga jest znakiem, który rozpoczyna górną hemisferę, czyli wprowadza nas w krąg tematów, spraw, zagadnień związanych z tym, co kolektywne. Stawia pytania o to, w jaki sposób możemy ze sobą współpracować, tak aby powstało coś więcej niż e, zrównania jeden plus jeden. Chodzi o wytworzenie jakiejś dodatkowej jakości. Stąd też Merkury, znajdując się w wadze, będzie dawał nam e, ogromne, potężne wręcz kompetencje interpersonalne. To jest język dyplomaty, to jest myślenie negocjatora. Osoba z Merkurym w wadze e, zadaje pytania. To jest ciekawe. Um, waga lubi komunikować się przez drugą osobę. Właściwie jest pierwszym znakiem, który dostrzega to, że na horyzoncie jest coś jeszcze. Jest jakaś druga osoba, która może być podobna do mnie, a z którą mogę się utożsamić, z którą mogę zawiązać sojusz. To, aby rozpoznać w niej swojego sojusznika, bądź też przeciwnika, to muszę przeprowadzić wywiad. Muszę dowiedzieć się, kim on jest, kim ona jest, co ze sobą przynosi. Um, dlatego też osoby z Merkurym w wadze są niezwykle uważne i wyczulone na to, e, kim jest ich rozmówca. Są ciekawe tego, co rozmówca wnosi do gry. Chcą poznać jego jakości, jej zasady, jej wartości. Chcą je respektować. Dlatego osoby z takim usytuowaniem są niezwykle taktowne, uprzejme, mają wysoką kulturę mm, mowy. Dbają o to, jak się wysławiają. Chcą być zrozumiane, chcą być zrozumiałe. Chcą też uwodzić. Chcą podobać się w tym, jak mówią. Waga jest znakiem niezwykle atrakcyjnym. Przyciąga, uwodzi, kokietuje. A to wszystko po to, aby utrzymać relacje, aby inicjalne zainteresowanie mogło przekształcić się w trwalszą współpracę. Dlatego też osoba z Merkurym w wadze ma bardzo dobry P R. Um, stara się unikać kontrowersji, będzie dążyć do kompromisów i stanowisk wyważonych, takich, które uznają i jeden i drugi punkt widzenia, z dala od ekstremów. Doktryna Złotego Środka to jest to, co przyświeca takim osobom. Jest też pewien rys puryzmu, estetyzmu w sposobie komunikowania się takich osób, co czyni z nich salonowców, osoby, które błyszczą w towarzystwie, ale niekoniecznie muszą być atencjuszami.
Zdają sobie sprawę z tego, że rozmowa jest grą zespołową, a przynajmniej duetem, w ramach którego jedna i druga strona mają się wykazać, ale uwaga jest położona przede wszystkim na ty, na tego, kto przychodzi do mnie. Stąd też ludzie, rozmawiając z osobami z Merkurym w wadze, czują się wysłuchane, czują się zrozumiane, czują się też w jakiś sposób docenione. Co sprawia, że ludzie z Merkurym w wadze są świetni w sytuacjach, gdzie trzeba przeprowadzić negocjacje, wywiad, bądź też utrzymać rozmowę na, na satysfakcjonującym poziomie. To są też osoby, które mają dobrze rozwinięte myślenie logiczne, umysł szachisty, tak bym powiedział. Rozpoznać zasady i w ramach tych zasad wiedzieć, kto uczyni jaki krok. I oczywiście chcemy wierzyć w to, że zasady będą przestrzegane. Jest też jakaś uczciwość i szlachetność w myśleniu osób z Wenus, z Merkurym w wadze. Wenus jest władczynią wagi. Dobra, i mamy jedenasty sektor, który jest z natury wodnikowy. Czyli mamy Merkurego jako archetyp bliźniąt, waga, drugi znak powietrzny i wodnik, patron jedenastego sektora. Czyli mamy tutaj dużo powietrza w obrębie tego, co dotyczy powietrza. Jedenasty sektor mówi o potrzebie działania w grupie, współdziałania, myślenia kolektywnego, brania pod uwagę kontekstu szerszego niż tylko to, co dotyczy mnie, mojego partnera, ale chodzi o, no, powiedzmy sobie wprost, chodzi o całe pokolenie. Um, to jest sektor, w ramach którego chcemy odkrywać przyszłość, dlatego też dążymy do sytuacji ekscytujących, takich, które mają pomóc nam przetworzyć coś, zrewolucjonizować, wprowadzić jakąś innowacyjną jakość. Um, dlatego możliwe, że taka osoba będzie chciała zrealizować swój intelektualny potencjał przez pracę naukową, bądź też przez realizację jakichś niesamowicie innowacyjnych zadań, takich, które mają e, pobudzać innych do myślenia, prowokować ich. Um, to jest umiejętność zestawiania trudnych, nieoczywistych ze sobą elementów w sposób, który tworzy jakąś logiczną całość. Tak jak powiedziałem, Merkury w wadze jest orędownikiem doktryny Złotego Środka, ale w ramach jedenastego sektora może sięgnąć po najdalsze elementy, czyli totalne skrajności i pokazać, to działa. To tworzy ze sobą całość. Merkury w jedenastym sektorze w wadze będzie chciał zaproponować jakąś logiczną kompozycję, która będzie urzekać swoją racjonalnością, przez którą będzie przemawiać jakaś obiektywność, której nie będziemy w stanie odmówić racji.
Dlatego powiedziałbym, że osoba z takim usytuowaniem jest niezwykle błyskotliwa w prezentowaniu i komunikowaniu swoich pomysłów. Są to pomysły, na które druga strona musi przystać. Tak jak przystaje się na dobrze przeprowadzone równanie matematyczne. Tutaj wszystko działa. Jeśli ktoś zna zasady, to musi przyznać temu rację. Też warto wykorzystać takiego Merkurego w sprawach związanych z społeczeństwem, tym jak żyjemy jako grupy i tym jak tworzymy wspólną przyszłość. Tutaj może pojawić się pewien rys aktywistyczny, potrzeba debatowania, potrzeba prezentowania inspirujących koncepcji na rzecz poprawy warunków naszego kolektywnego współistnienia. Może być tutaj jakiś rys idealistyczny z prospołecznym wektorem. Czyli zastanówmy się, co możemy zrobić, aby żyło się nam i naszym dzieciom lepiej. Też taka osoba będzie miała bardzo intrygujące życie towarzyskie. Na pewno nie będzie można się z nią nudzić i będzie wiedziała, jak sobie zaskarbić przychylność potencjalnych kolegów, koleżanek, przyjaciół. To jest ktoś, kto będzie miał swoje towarzystwo, swoją grupę, swój krąg. To nie muszą być tysiące na social mediach, ale jeśli ktoś już znajdzie się w towarzystwie takiej osoby, to na pewno dobrze się zabawi. W dobrym rozumieniu tego słowa. Okej, to wszystko. Dzięki za uwagę. Zapraszam Was jak zwykle na Instagrama, Facebooka i na Patronite. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego.